Slay! Źle? Nie pasuje mi?
Trochę dwuznacznie.
<laughs> Idealne, takie piękne!
Strzelał z pistoletu do nas.
Co? Uuu, to lubimy! Sexy nauczycielka z angielskiego. Brain rot! Nie masz tu nic. Po prostu czopno.
Zapalenie warszawskich opon mózgowych?
Jutro znowu gonić bies, latać ponad. Hej, joga wszystkim!
Hejołka wszystkim!
Witamy was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj oczywiście klasycznie jestem z Martinezem.
Siemano!
No i klasycznie jak to co roku nagrywam odcinek, w którym pokazuję wam prezenty, które dostałyśmy właśnie na święta 2024. Bardzo możliwe, że widzimy się już w nowym roku 2025, także życzymy wszystkim szczęśliwego nowego roku.
Żeby to był wasz najlepszy rok i żeby wasze vision boardy się spełniły.
Let's go! Ciekawe, czy będziemy typami osób, które są typowo bananowymi dziećmi, czy nie?
Na samym starcie chciałybyśmy powiedzieć, że się nie chcemy chwalić.
Jak zawsze klasycznie w tych filmach. Nie no, po części chcemy, jakby nie patrzeć.
No w sumie to dlatego są te filmy.
<laughs> Nie no, naprawdę mamy takie super prezenty.
<laughs>
Tak jesteśmy z nich zadowolone, chyba obie. Ty też chyba jesteś zadowolona, co nie?
No, mega.
No naprawdę bardzo fajne, idealnie trafione. Troszeczkę musiałyśmy Mikołajowi w tym roku podpowiedzieć, bo nasze gusta się pozmieniały.
Troszeczkę! Troszeczkę!
No i chyba przechodzimy do pokazywania prezentów. Nie mamy ulubionych, najlepszych, najgorszych, bo wszystkie są super i w ogóle za wszystkie bardzo dziękujemy. Mikołaj w tym roku był naprawdę bogaty, a to dziwne, bo nie powiedziałabym, że byłyśmy takie grzeczne. Nie wiem, czy zasługujemy aż na tyle prezentów.
Nie byłyśmy, Paula. Nie byłyśmy.
Brainrot.
Brainrot.
Brainrot!
Skibidi dop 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 jest.
Jezu, czy ona może przestać mazać te włosy? Martyna ma gołe dziecko na telefonie. To oznacza, że jest dziwna.
Przestań, przestań.
Wiem, że ma to co druga osoba, ale still dziwne.
Ale to jest takie słodkie.
Przechodzimy do prezentów. Ja nie wiem, która z nas ma więcej. Być może ja, bo ja jeszcze dostałam tam od Patryka. Chociaż ty też dostałaś od kolegi swojego. Mamy chyba porówno.
Nie dobra, będą szoty na TikToku jeszcze.
Uuu, to lubimy! Może zaczniemy od prezentu, który dostałyśmy w ogóle jeszcze przed świętami, bo mamy takie prezenty, które dostajemy właśnie od znajomych naszych rodziców. My kupujemy ich dzieciom, a oni kupują też nam, tak po prostu. W środku mamy zestawy do włosów. Ja mam wersję...
Jeszcze nie był robiony test, ale...
A ja już robiłam test, więc mogę wam powiedzieć, że w sumie całkiem git są. W sensie właśnie jeszcze, no raz tylko użyłam, więc tak ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ale ładnie bardzo pachną, to na pewno. Ja mam szampon i taką jakby pianeczkę w formie odżywki.
Pianeczkę.
Pianeczka! A Martyna ma też szampon i odżyweczkę. Moje pachnie jak takie ciastka, jak takie coś budyniowego.
Moje są różowe.
Ja jeszcze mam Merci, nie uwierzysz co, orzechowe, nasze ulubione. I wiesz, co się z niej stało? Nie ma już tu nic. <laughs>
To czy mama zjadłaś?
I ja tym razem. Pyszne.
Ej, jesteś chora, Paula.
Co?
Nawet ja nic nie zjadłam z moich Nie, dobra, zjadłam M&M'sy.
Nie, zjadłaś wszystkie słodycze, które dostałaś oprócz tych akurat.
Nie, ale zjadłam tylko M&M'sy tylko dostałam.
A, jeszcze mam Raffaello.
A ja mam Toblerone. I to jest czekolada taka.
Martyna tutaj otwiera już czekoladę, ja mogę przejść do kolejnego prezentu i ten mi najbardziej tutaj przeszkadza, ale jest super, serio jest super. Torba Longchamp, ja ogólnie jestem wielką fanką Longchampa. Ja już dobrze tą firmę znałam jeszcze przed tym, jak był cały wielki hype w Polsce na to. Prawdopodobnie w Stanach już były wcześniej popularne, ale wtedy, kiedy ja ją kupowałam w Polsce, Nikt nie wiedział, co to jest. Kupowałam to w jakimś outlecie w Stanach, chyba w jakimś takim TJ Maxie, coś w stylu TK Maxx. I właśnie tam kupiłam swoją pierwszą tą torbę i ona kosztowała bardzo mało.
I teraz ja ją mam.
I teraz Martynie ją pożyczyłam, ale zazwyczaj jest tak, że jak pożyczam coś Martynie, to już niestety tego nie odzyskuję.
Dałaś.
No tak to działa tutaj u nas w rodzinie, prawda? Chcę. I tym razem dostałam na święta torebkę, którą bardzo, bardzo chciałam. Chciałam co prawda w wersji całej różowej, ale niestety one były w wersji limitowanej, już nigdzie ich nie ma. I mamy wersję w trochę innym kolorze, ale bardzo ładną, szarą. W sumie...
Szczerze widzowie, ja wam powiem prosto z serca, obrzydliwe jest.
Serio? Nie podoba ci się?
Mega, mega mi się nie podoba.
Naprawdę?
Tak.
Ej, mi się mega podoba, to jest teraz moja ulubiona, jest przepiękna. I do wszystkiego pasuje, nie będę się stresowała, bo to jest taki kolor, że do każdego tak naprawdę outfitu mogę to założyć.
Jak Mikołaj wybierał te torby, ja byłam za bordową.
Spoko. A, to jest też bordowe widziałam, ale bordowa właśnie jest taka, że ja nie mam za bardzo ubrań do tego.
No ale zawsze możesz założyć bordową.
Na teraz spoko, ale na jakieś wyjazdy czy coś, no to co? Ja mam głównie różowe ubrania, to tak średnio.
No i różowy z bordowym super.
Mi tak właśnie średnio to siedzi. Rozmiar L, czyli tą taką większą, spoko, będę miała fajną na uczelnię i też zmieści mi się tutaj tablet, laptop, wszystko w zasadzie. Ej, jaram się mega, fajnie.
Ale lepsze są te z brązowymi tymi.
No ale ja już mam czarną z brązowymi i zieloną z brązowymi, dlatego chciałam teraz mieć taką troszeczkę inną i no fajnie, podoba mi się bardzo.
No w sumie racja. I pasuje ci do jednej rzeczy, którą też dostałaś.
Nawet nie jednej, do kilku rzeczy. W ogóle Jezu, ja byłam taka, wiecie, neon girl i w ogóle miałam milion nowych rzeczy, a teraz no, nagle stajemy się tacy strasznie uziemieni. Szary, coś, zaraz zobaczycie, że tego będzie jeszcze więcej. Ale spokojnie, spokojnie, neonów nie zabraknie, może tutaj akurat ich nie będzie za wiele, ale słuchajcie, połowa mojej szafy jest neonowa.
Kurde, bo mi stopy widać. Nie mogę tak.
Mój tatuaż na stopie, update. Nie wiem, czy mogę tu pokazywać stopy, ale no już trudno, pozdrawiam stópkarzy. Tak aktualnie wygląda moja dziara, jak widać, no właśnie za bardzo jej nie widać, bo już praktycznie cała się zmazała. Także wszystkie osoby, które twierdziły, że robienie dziary na stopie to będzie głupi pomysł, bo to zostaje na całe życie i tak dalej. Nie, nie zostaje na całe życie, ledwo mi się utrzymało tydzień. Dobra, przechodzimy do dalszej części, bo już tutaj mnie po prostu wszystko rozprasza. Tu mamy, już nie z Longchampa, ale w torbie z Longchampa, po prostu to otworzę. Jest to również bardzo fajna rzecz, którą również bardzo chciałam. Tan, tararan! Trochę niby przereklamowane, bo są to te wielkie kubki, ale ja bardzo, bardzo takie chciałam. Nie jest to Stanley.
Ale jak się ma Stanleya, to jak to się nazywa? Poczekaj. Zapalenie warszawskich opon mózgowych? Czy coś takiego?
A, gdzieś też widziałam te takie memiki z tym, no. Dlatego nie mamy Stanleya, bo ja z Warszawy nie jestem, słuchajcie.
No to właśnie...
Hydro Flask, Hydro Flask, nie wiem jak to tam ludzie mówią.
Ej, mi się na przykład ta firma kojarzy najbardziej z tymi takimi bidonami, co Vasco Girl nosiła.
No tak, a ja właśnie bardziej kieruję się w stronę Vasco Girl niż Stanley, Warszawa, opony mózgowe girl.
O, Warszawa, opony mózgowe.
Nie obrażam oczywiście, bo Stanley też są super i też sama go chciałam, ale stwierdziłam, że w sumie postawiłabym na coś takiego innego, żeby mieć coś też innego.
Nie, ładny jest bardzo. I możesz sobie chodzić i tak.
No i jeszcze do torebki szarej, co prawda trochę inny odcień, ale styl, no wygląda slay.
Nie no, ładnie.
No, podoba mi się bardzo. Jest mega duży, ale taki nie za duży. Będzie git. Do auta nie mam pojemniczka na picie w aucie. Nieważne, coś wymyślimy. Może wyjmiemy ją w tym samym momencie, bo mamy w sumie tą samą rzecz, tylko że w dwóch różnych kolorach.
A ja muszę zobaczyć, gdzie ja to mam.
Jaka stylowa torba! Wow, mega świąteczny vibe.
3, 4.
3, 4.
To jest też trochę zapalenie warszawskich opon mózgowych, bo ten...
Ale właśnie nie, właśnie, bo ja szczerze mówiąc to mega od ciebie ściągnęłam ogólnie.
Proszę podkreślić to, że ona mega ode mnie to ściągnęła.
Ale to bardziej chodziło o to, żeby po prostu była dostawa za ten, darmowa. Jak się tam kupi więcej.
Tak, tak. Tylko winni się tłumaczą, Paula.
Kochana, czy ja się tłumaczę? Ja tylko mówię swoje podejście do życia, mój lifestyle.
Nie no, mamy matching, tak? Tylko że ja mam niebieską.
No, ale granatową.
Ona się mnie teraz wydaje czarna, ale jest taka...
Ładna bardzo i jest taka welurowa, a ja mam właśnie beżową i mój plan jest taki, żeby przyczepiać sobie takie piny, takie przypinki.
No. A mój plan jest taki, żeby zrobić na szydełku przywieszkę do tego. I ja wam widzowie pokażę, jaką ona jest taka słodka.
Jest słodka, więc będzie taka słodka.
Zrobię takie na szydełku, widzowie.
Mega słodkie to jest. Nie wiadomo co to jest, niezidentyfikowane stworzenie.
Mega urocze. To jest jakiś... Jak to nazwałam? Chop.
Po prostu czop, no.
Po prostu.
Będziesz miała mega ładnego czopa do niebieskiej torebki, jest super.
Wpadłam na pomysł, że jak znajdę włóczkę w takim kolorze i w takim kolorze, to ja zrobię dla ciebie niebieską, a ty będziesz miała!
Matching! A i ogólnie to są nerki z Uniqlo, bo nie powiedziałyśmy.
I ogólnie są też te takie, z takiego materiału, takiego śliskiego, ale te są lepsze i są ładniejsze, więc jak bierzecie to welurowe.
Ale te lepsze są, więc jak bierzecie, to bierzcie te. Slay.
Only, only.
Slay!
Dobra, to jak już jesteśmy przy moich prezentach, to tutaj mamy tak.
To było trochę cringe'owe.
Uwaga, widzowie.
To jest ładne. Jak stoicie, to usiądźcie.
Usiądźcie. Niby basic, co nie?
Wow, zielona koszulka, niby basic, ale... Australia! Dy, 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 dy.
Billabong.
Martyna, ja jesteśmy trochę takie surfer girl i w ogóle, więc my lubimy mega takie.
Ja trochę jestem chora na tym punkcie ogólnie.
No.
Ja tą koszulkę w ogóle...
I ma kolor w ogóle przepiękny jest kolor.
Jak ja ją zobaczyłam, myślałam, że się zakochałam.
Jutro znowu gonisz biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja.
Krzyczę to ja, kiedy
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie.
naucz mnie.
Jezu, nie wiem czemu randomowa piosenka z 2016 vibe.
Dobra. Widzowie. Widzowie.
Tak, słuchamy cię.
Piżamka.
Piżama.
Piżamka.
Piżama!
Piżamka! Miałam obsesję na punkcie takich piżam w kratę i mam różową taką w kratę. Rok temu nagrywałyśmy w nich odcinek.
Tak, dlatego teraz po prostu ja nie dostałam akurat, ale ty masz tradycję już taką piżamową.
I ja po prostu uwielbiam. Są te takie piżamy, które mają ściągacze na dole. I to jest przekleństwo. Nienawidzę takich piżam.
I potem jak się budzicie rano, to odciśnięte i to swędzi strasznie zawsze.
To ma jeszcze takie odciski. Aż mnie to... I zawsze rano jest...
Tak, tak, za każdym razem.
Jakbyście grali na gitarze.
Tak, i to nigdy nie przechodzi.
Dlatego ja kocham piżamy, które mają luźne nogawki.
No jest mega cozy taka, nie?
No i jeszcze jest oczywiście koszula do tego.
Koszula.
Nie no, piękna jest, tak szczerze.
Jeżeli w ogóle chodzi o te outfitowe rzeczy, to pod koniec filmu zrobimy wam taką wstawkę, gdzie będziecie mogli zobaczyć wszystkie te ubrania, jak na nas wyglądają, jak na nas leżą, więc myślę, że warto oglądać do końca. Zapraszamy na nasze Instagramy, bo tam też dużo się zawsze dzieje i też mogliście w sumie pewnie te wszystkie rzeczy zobaczyć jakoś wcześniej na jakichś storkach. Zawsze na bieżąco gdzieś tam dla was wstawiamy różne materiały, także zapraszamy. To była taka szybka przerwa na reklamę, a teraz przechodzimy do kolejnego prezentu. Może ja też przejdę w sumie do ubrań. Tutaj na samym początku bluza, w której ja szczerze też się zakochałam i mogliście też ją zobaczyć we wcześniejszym filmie właśnie stricte z Wigilii, bo pod koniec tam ją przymierzałam i zakładałam. Jest przepiękna. I na początku mi się tak podobała mi się, ale nie miałam jakiegoś takiego omega wow, ale w sumie jak ją założę, to wygląda mega vintage.
I to jest firma, wiecie jaka?
Urban Outfitters.
Urban Outfitters.
A co mamy teraz na sobie?
To jest z Urbana.
Dresy z...
Aktualnie jest to chyba nasz ulubiony sklep i żałujemy bardzo, że nie ma go w naszym mieście.
Tak.
Błagam! Zróbcie Urbana w Płocku!
To jest, moi drodzy, informacja dla prezydenta Polski i miasta Płocka.
I dla reprezentanta firmy Urban Outfitters.
Urban Outfitters. Prosimy o sklep Urban Outfitters w Płocku, plus jeszcze Weekday też.
O, Weekday też się przyda. Wracając, <laughs> mamy taką bluzę, jest mega oversize'owa. Ja mam zielone oczy, a to jest taki zielony, trochę niebieski kolor, więc fajnie ten kolor oczu podbija. Jestem zakochana w tej bluzie.
I ja dostałam bardzo podobną, też z Urban Outfitters ogólnie. Moja wygląda tak i tył, uwaga widzowie.
No, jest też fajna.
Uwielbiam w ogóle bluzy, gdzie jest, albo koszulki, gdzie jest tył.
W ogóle mega podobny vibe jest tych bluz.
No.
Mają podobną taką kolorystykę, tak jakby, no, bardzo podobne. Jakby to była jedna jakaś kolekcja.
Możliwe, że była w sumie.
Pewnie na pewno taka była.
Pewnie na pewno tak było.
Dobra, ja jeszcze z takich bardziej vintage trochę rzeczy mam spodnie, które są dzwonami i mogą się wydawać zwykłe, ale one mają giga, giga niski stan. Wydaje mi się, że do mojej figury bardziej pasuje wysoki stan. Jakoś lepiej to u mnie wygląda, ale słuchajcie, mam tatuaż. Tu mam tatuaż i ja chcę, żeby go było widać.
A jak nie widzieliście tego tatuażu, to zapraszamy do odcinka.
Do odcinka. No oczywiście w tym roku również tworzyłam vlogmasy dla was, tak jak w zasadzie zawsze, tylko w tym roku robiłam co drugi dzień, więc w sumie fajnie wyszło, bo mieliśmy ponad 12 filmów w tym miesiącu, więc możecie sobie je nadrobić. Polecam, bo bardzo fajne, bardzo się przy nich starałam. Tak, tatuaż mam nowy właśnie i chciałam, żeby go było widać, więc myślę, że w tych spodniach, znaczy myślę, no już przymierzyłam je i faktycznie ten tatuaż widać, może nie cały, ale tutaj tak fajnie sobie z boczku wystaje i ja jestem bardzo zadowolona. No fajnie jest mieć takie jedne inne spodnie i przełamywać jakieś takie swoje bariery, bo ja nigdy za bardzo nie nosiłam takich spodni z niskim stanem aż tak.
Ja również dostałam spodnie. A jeszcze powiedz, jaka to jest firma.
Znowu Urban Outfitters.
Wow!
Wow!
Thank you!
Thank you! Jezu, przepraszam was za to.
Dobra, jak ty dostałaś spodnie, no to ja też musiałam oczywiście dostać spodnie, tylko trochę w innym vibe'ie.
Odklejka.
Są to spodnie, uwaga, z Weekday'a.
Weekday!
Weekday. O Jezu, tam jest tak cudownie. Ale w ogóle widzowie, to jest mocne. Bo my tam z Polą byłyśmy jeszcze przed świętami. My nie ogarniałyśmy zbytnio rozmiarówki tam w tym sklepie, bo tam jest jakieś 24 na 32, 85.
Tak. Macie jeden kolor spodni i on ma na przykład powiedzmy 4 różne kroje i one leżą wszystkie na jednej półce i musicie znaleźć ten idealny.
No, to jest chore, ale...
I niektóre są na przykład krótsze, niektóre dłuższe, niektóre szersze, niektóre węższe.
Tak.
To właśnie zależy.
Ale wtedy, kiedy byliśmy przed świętami, to przymierzałam spodnie, na które tak mi się spodobały, były takie cudowne.
Ale ich nie kupiłaś finalnie.
Ale ich w końcu nie kupiłam, bo stwierdziłam, że za drogie.
No i Mikołaj pomyślał, że właśnie na święta.
No i dostałam na święta. I są to takie basic czarne niby, ale one są tak piękne.
No zobaczycie też, jak to wygląda na Martynie, no nie? Bo na Martynie też wyglądają naprawdę bardzo ładnie, bo tutaj to tak nie za wiele można wywnioskować po prostu stąd.
No, po prostu czarne spodnie.
I ostatnia rzecz w sumie z tej torby ubraniowej, którą tutaj mam, to jest bluzka, która jest prześwitująca, ale również z Urban Outfitters.
I ja sobie ją będę pożyczać, kochana.
Właśnie nie, kochana, bo jak ty pożyczysz, to nie oddasz.
Tak, kochana.
Totalnie prześwituje.
Ale jak się ją założy, to w ogóle nie prześwituje.
Przepięknie wygląda i czarny stanik do tego, mega ładnie, naprawdę. Jeszcze ona jest taka welurkowa, no mega, jestem zachwycona.
I ona jest z Urbana, ale jest z Motel Rocks.
Urban ma tam kilka jakby różnych swoich firm pod sobą, w sensie no wiadomo o co chodzi. A no i jeszcze mam czekoladę, która o dziwo nie została zjedzona, nawet nie została na razie tknięta, więc
To ja miałam M&M'sy, ale ich zadam już.
let's go, lecimy dalej.
Ej, zabolało to.
Woo!
To uczucie, kiedy próbujesz nie zareagować na to, jak cię coś zabolało, ale w głębi serca po prostu płaczesz z bólu. Ale
Biedna, do wesela się zagoi. Twojego wesela. Zapomniałam, ale tutaj mamy jeszcze jedną torbę z ubraniami, to od razu pokażę, bo to jest jakby cały komplet. Co prawda nie jest to jakby kompletem samym w sobie, ale to są też rzeczy, których się spodziewałam, również kto by się spodziewał, może z Urbana? Tak właśnie wyszło, no słuchajcie.
I to wcale nie było tak, że Paula pojechała do sklepu i sobie to sama kupiła.
Nie, no bo Mikołaj mnie poprosił, żebym pomogła, no to pomogłam, ja sama nie wiedziałam, co ja chcę. Pojechałam, przymierzyłam i bardzo mi się spodobał ten zestaw, który, no mówię, nie jest zestawem.
A mi nic nie kupiła wtedy.
Spódniczka bardzo słodka, taka o, bombeczka. I do tego bluzeczka taka w stylu koszuli, ale ją się tak zapina, tu jest trochę większy dekolt, taka trochę sexy nauczycielka z angielskiego.
Teraz ja. Historia tego jest taka, że mama do mnie przyszła przed świętami i powiedziała: ej Martynka, przymierz tą czapkę.
A kazała ci zamknąć oczy?
Nie.
A, bo mi mama powiedziała, zamknij oczy i przybierze ci coś. I mi to założyła na głowę. Bo chyba to miało być dla mnie, ale mama stwierdziła, że wyglądam w tym paskudnie i dała tobie jednak.
Tak, tak było.
Tak było. Ej, no słodkie! Mega fajna ta czapka. Widziałam, że teraz mega dużo ludzi na Pinterestie i tak dalej, na Instagramie ma te czapy.
Tylko musiałabym sobie zrobić loki, widzowie, bo wtedy to super by wygląda, jakby te loki wystawały spod tej czapki.
Chociaż od tyłu to wygląda. To jest zabawnie, czekaj, zrobię ci zdjęcie. Weź tak bokiem ustań.
Boję się.
<laughs> Fajnie, fajnie. Zobaczmy, czy mama miała rację, że ja serio w tym źle wyglądam.
Tak.
Źle? Nie pasuje mi? Staram się, żeby dobrze wyglądać.
Ale tak ci nie wchodzić na głowę, tak. Nie, fajna, w sumie możesz sobie ode mnie pożyczać.
Tak? Fajna?
A ja od ciebie będę pożyczać glamour bluzkę. Dobra, kolejne rzeczy. Ja mam kosmetyki do włosów. Żel do loków, bo ogólnie widzowie, jak ktoś nie wie, to ja sobie wydobywam skręt z włosów. Ja wiem, że wydobywać skręt dziwnie trochę brzmi, trochę dwuznacznie. <laughs> Ale nie mam żela. Pozdro. Wiralowa, coś do, produkt do włosów, do loków.
Ale to jest na zagranicznym TikToku bardziej, nie?
Brazil. Ja nie wiem, czy to jest jakaś maska, czy to jest krem, czy co to jest, bo to można używać na różne sposoby.
A nie zepsułaś sobie tym ostatnio włosów?
Jak pierwszy raz robiłam, to zepsułam, a jak drugi raz wyszło, to były takie piękne, lśniące, więc polecam wam to.
Ale ogólnie jest gigantyczne i mega ciężkie.
Patrzcie, w porównaniu do mojej głowy to jest.
No, strasznie. Na długo ci na pewno starczy.
No. Mam jeszcze szczotkę do włosów z Olivia Garden.
Taka różowo-złota. Może przejdziemy do prezentu od Patryka. Dostałam od niego buty. Ogólnie w tym roku zrobiliśmy sobie takie prezenty, bo nie było naprawdę na nic czasu i Patryk był mega zabiegany w tym roku i ja, więc stwierdziliśmy, że po prostu zrobimy sobie takie prezenty, których jednak się spodziewamy, ale nie aż tak bardzo. Przestań używać telefonu. Za każde używanie telefonu dostajesz kopa w dupasa.
No. Dobrze, przepraszam.
Naprawdę. Stwierdziliśmy, że kupimy sobie po prostu buty. Nie wiedzieliśmy do końca, jakie to będą buty. Wiedzieliśmy, że będą to easy, bo tak sobie ustaliliśmy, że chcemy właśnie te buty, bo Patryk chciał, bo on nigdy nie miał butów właśnie easy, easy. Ja miałam i wiem, że są cudowne i chciałam jeszcze jedno sobie kupić, więc stwierdziłam, że po prostu tak zrobimy, że się wymienimy. Trochę bardzo, bardzo gestykuluję, nieważne. Nie wiedziałam, jakie on mi kupi, on nie wiedział, jakie ja mu kupię. Zresztą to możecie zobaczyć też jego reakcję, w sumie moją reakcję na tym wcześniejszym filmie z Wigilii. Tutaj już mogę oficjalnie wam pokazać, że dostałam właśnie szare, czyli coś po prostu, no idealne, do torebki, do bidonu. Będzie pasowało idealnie, a ja jeszcze mam taką chorą obsesję, że ja bardzo lubię, jeżeli kolorystycznie buty pasują mi do torebki.
Tak, i to jest w ogóle, widzowie, dla was taki protip, że jeśli nie macie pomysłu na outfit, to załóżcie buty pod kolor bluzki.
Po prostu, albo po prostu torebki, albo jakiegoś gadżetu, czapki, jak macie jakieś.
Tak. To jest po prostu, widzowie, brain rot, tak szczerze.
Mega. Brain
Zakładacie buty i na przykład bluzkę taką samą, albo torebkę taką samą kolorystycznie i to jest po prostu idealny outfit już. I macie już gotowy outfit.
To prawda. Szare spoko, będą do wszystkiego pasowały, no i są bardzo ładne. To są jak coś 350. Sztos. Bardzo mi się podobają.
No moje są ładniejsze dużo na przykład.
Nie, mi się bardziej te podobają, aczkolwiek twoje są fajniejsze pod względem koloru, no ale Easy nie mają aż takiej dużej palety barw.
A mi się bardziej moje podobają.
Plus ja mam bardzo dużo kolorowych butów. Oj, uwierzcie mi, że z mojej neonowej ery ja mam wciul tego.
Adidaski, proszę bardzo. Jak mnie znacie, to wiecie, że ja uwielbiam Adidasy.
No ładne są.
One są takie piękne! Ja w ogóle dalej jestem w szoku, jak moja mama... Znaczy, przepraszam, już kolejny raz się mylę, kurczę, o co chodzi? Jak Mikołaj musiał szukać ich, naprawdę. Ja w ogóle mają tak oryginalny kolor, ja w ogóle specjali, bo to są specjale, ma mnóstwo różnych kolorów, ale takich dosłownie praktycznie nigdy nie widziałam.
Po prostu są bardzo ciężko dostępnymi butami, więc fajnie, że tutaj Mikołaj się postarał i znalazł.
No. Ale są piękne. A ja uwielbiam takie kolorki. Wyglądają w ogóle jak mamby. Albo jak Chupa Chups, truskawka wanilia.
O, tak, faktycznie. Wanilia, no. I teraz pokażę jeszcze jeden prezent, który dostałam od Patryka, bo to nie wszystko te buty. On w ogóle mnie mega zaskoczył, bo nie mieliśmy już sobie robić dalszych prezentów. Dostałam, słuchajcie, taką wyklejankę.
Diamond Painting. Miałam obsesję kiedyś na punkcie tego. Ja siedziałam parę godzin w pokoju i obklejałam takie rzeczy.
I wklejałaś. No to jest podobno takie mega dobre, żeby się odstresować. Tak w ogóle jak byliśmy na Sri Lance, to dosłownie byliśmy w bardzo podobnym miejscu, bo tu było morze, a tu była taka restauracja, w ogóle ten hotel, w którym byliśmy, miał taką restaurację na zewnątrz z takimi lampionami, które były na drzewie i tak bardzo mi się to kojarzy właśnie z tą Sri Lanką, a bardzo fajna była ta podróż, ten wyjazd.
No.
Ale jeszcze dostałam coś! No tego to się już w ogóle totalnie nie spodziewałam. Rekinka dostałam mega słodki.
Widziałam na TikToku, jak takie Chińczyki w tym siedzą.
Przesłodkie. No ale to jest słodkie! Czekaj. <laughs>
<laughs>
Jak to wygląda?
Dom wariatów.
Yeah! To jeszcze tak szybko pokażę, bo jeszcze od rodziców Patryka, w ogóle też się tego nie spodziewałam. Dostałam taki zestaw świec sojowych. W ogóle one tak pachną, dosłownie cały mój pokój pachnie tymi świecami teraz. I tak wyglądają, ale pewnie będzie mi je szkoda ich palić i po prostu będę je wystawiała na święta, żeby po prostu były ozdobą, no.
Na ozdobę.
Ale pachną naprawdę bardzo intensywnie, super są.
To ja, widzowie, dostałam jeszcze prezent na Mikołajki klasowe, bo robiliśmy sobie takie oczywiście. Mnie wylosowała moja przyjaciółka Julia. Pozdrawiam cię, Julka. No ona wie, że ja kocham matcha najbardziej na świecie i że...
Pozdrawiamy dress code, bo Martyna ma obsesję aktualnie, to jest jej największa era.
Dobra, ale większą obsesję mam na punkcie matchy.
10 tysięcy łapek w górę i Bagi przyjeżdża do nas zrobić matchę z moją
Ej, Maciek, ile lajków musi być pod tym filmikiem, żebyś przyjechał do nas i nagrał ze mną TikToka do Pasek Playboya? Pijąc matchę razem z Bagim. Nie, czekaj, Maciek i Bagi. Jeśli będzie pod tym filmikiem, ile lajków możesz mieć pod tym filmikiem?
A tak realnie czy nie?
Realnie, no tak, ale tak, że
Challenge taki 8-8.
Bagi i Maciek, jeśli pod tym filmikiem będzie 8 lajków, to przyjeżdżacie do nas do Płocka i ja na szydełku robię was i napijecie się tej pięknej maczy. Widzowie, szotujcie to, wstawiajcie na TikToka wszędzie, wszędzie I musi to trafić do Maćka i ubrania i do Bagiego.
My god.
Albo do w ogóle całego dress code. Zapraszam cały dress code w ogóle.
Dobra, ale pokaż, co dostałaś.
No, jak Bagi i Maciek chcecie takie rzeczy, to proszę bardzo, zapraszamy do Płocka, tak?
Dostałaś...
Zapraszamy.
<laughs> Dostałaś moja matcha, tak? Tutaj matcha codzienna, organiczna japońska herbata.
No, macza.
Pozdrawiamy.
Macza z moja macza.
Martyna mega lubi, ja zresztą też, więc w sumie fajnie.
Ile lajków ma być?
Piernik! Pozdrawiam!
W kolorze maczy, proszę docenić to.
O, mandarynki!
Ile?
O.
Te mandarynki w ogóle leżą w tej torbie już od 2 tygodni.
To wszystko.
Teraz sięgaj to. Widzowie, jak będziecie to szotować, jeśli to trafi do Maćka i ubrania i do Bagiego, to ja się popłaczę chyba. Moim największym flexem jest to, że ja widziałam ich wszystkich na SBM-ie, bo oczywiście miałam możliwość.
Jakbyście obserwowali ją na Instagramie, to byście wiedzieli.
Właśnie, bo tam wstawiałam oczywiście, Maciek w ogóle strzelał z pistoletu do nas.
Co?
No, tak.
Dobra, a ja jeszcze wam pokażę ostatni mój prezent. Paula, proszę bardzo, piękny podpis. To jest prezent, który ja za to dostałam na Mikołajki klasowe, raczej taką wigilię klasową. No i mamy tutaj dwa itemy. Pierwszy tusz do rzęs Sky High, taki mega, mega czarny, więc fajnie. No i tutaj mamy jeszcze majty, bo wszystkie sobie robiłyśmy taki prezent, że właśnie każda kupuje jakieś gacie. Czemu się śmiejesz, Martyna? Miałam cały kalendarz adwentowy w gaciach teraz w tym roku. Takie gacie już nie robią na mnie wrażenia takiego, że omygy prześwitują. Ładne są szczerze, podobają mi się, ja lubię z takimi paseczkami cienkimi po bokach. Ładne, no takie sexy flexi fajne. Dawajcie też znać, czy wam się podoba nowa jakość, w sensie aparat jest ten sam, ale tam pozmieniałam coś w ustawieniach, mam nadzieję, że dobrze to zmieniłam, plus mamy nowy mikrofon, więc prawdopodobnie dźwięk też jest lepszy. I hope, że będzie lepiej już w kolejnych filmach. No i co, nowy rok, nowy my. Mamy też nadzieję, że nasze plany i wasze plany powypalają. Dawajcie koniecznie też znać, jakie macie swoje cele. O, i teraz każdy w komentarzach pisze 3 swoje cele na nowy rok. Takie realne, wiecie, że jesteście pewni, że to zrobicie.
Ale nie można mówić, bo wtedy się nie spełni.
No ale nie, no bo mają tu napisać i za rok wracacie do tego filmu i sprawdzacie, czy zrobiliście to, czy tego nie zrobiliście.
<gasps> Bez kitu!
Ja wam przypomnę, ale zróbmy tak. 3 cele. Ja też napiszę swoje cele w komentarzu i ty też napiszesz.
Teraz macie czas, teraz macie czas. Tak. Bo zupa mam pasek Playboya, a ty myślisz, że ty Playboy, a Playboy to ja.
My aktualnie znajdujemy się...
Na Teneryfie.
Tak, bo ja, jako ja, od siebie dałam prezent na święta dla mojej rodziny, właśnie taki wspólny rodzinny wyjazd. No i jesteśmy tutaj, jest przepięknie i zapraszamy na nasze Instagramy oraz na TikToki, bo tam możecie zobaczyć wszystkiego oczywiście klasycznie więcej. I możecie być z nami na bieżąco. No i teraz przechodzimy do stylization. Także let's go.
Bomboklat. Wow!
Jamajka. Wow!
Best and my worst, learn my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy. 'Cause I can feel the energy, energy.